Siemanko widzowie, witam z samego rana. Dzisiaj sporo pracy, bo trzy wydania. Audi, tak jak widzieliście, odebrane z myjni. No i dzisiaj zaczynamy właśnie relację od nakręcenia prezentacji tego bardzo ciekawego samochodu, wbrew pozorom. Niby A sześć, C sześć, Avant, taka wiecie, zwyczajna, ale po pierwsze w bardzo rzadko występującym kolorze, z niskim przebiegiem, bo tutaj mamy sto, niecałe dwanaście tysięcy kilometrów na dwulitrowego diesla z dwa tysiące jedenastego roku, to przyznacie sami, że jest bardzo niski przebieg. Kolorek, wnętrze beżowe, także no taka nietypowa Audica. Zazwyczaj Audi to srebrne, czarne, z czarnym środkiem, jakieś S-line'y, wiecie, bajery, szmery. A tutaj całkiem ciekawa konfiguracja, którą warto Wam pokazać. No i przede wszystkim też warto pokazać ten samochód ze względu na to, że można kupić samochód z małym przebiegiem. No tylko wiadomo, on odpowiednio kosztuje i to nie jest auto dla każdego, tak? Są osoby, które e, po prostu więcej nie dołożą za przebieg, wolą kupić auto z większym przebiegiem. Także zaczynamy prezentację Audi A sześć C sześć. No i dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podoba właśnie taki kolor Audi. Czy A sześć pasuje taki właśnie kolor? Jaki to jest kolor? Pozostawiam to e, kobietom do oceny, e, no bo ja się na kolorach nie znam, zresztą faceci ogólnie na kolorach się nie znają. Ten kolor myślę, że przez e, płeć piękną będzie zupełnie inaczej nazwany i nawet nie jesteśmy w stanie sobie e, tego koloru wymyślić, jak on generalnie się nazywa. Uważam, że jest to duży plus i ogromna zaleta tego samochodu, bo ten samochód jest po prostu jakiś. Jest inny niż wszystkie i takiej Audi będzie trudno szukać w podobnym kolorze właśnie na e, drogach. A sześć C sześć, ostatni wypust C sześć, e, dwa tysiące jedenasty rok, model już poliftowy, dwulitrowy dieselek, sto siedemdziesięciokonny, mieliście tutaj dostępne dwa e, silniki sto czterdzieści i sto siedemdziesiąt konny, no i oczywiście były trzy litrówki. E, trzylitrówka fajna, no ale dużo droższa w utrzymaniu, dużo więcej pali, także myślę, że taki dwulitrowy dieselek jest jak najbardziej wystarczający. Zalety to na pewno wtrysk Common Rail i niskie spalanie. Tutaj naprawdę możecie zejść poniżej sześciu litrów na sto kilometrów. Wyposażenie dosyć fajne, oczywiście ksenony, oczywiście L E D y, ale w modelu poliftowym jest to praktycznie standard. Mamy czujniki parkowania z przodu i z tyłu, zobaczcie, przód i tył, Parktronic. Felgi dosyć ciekawe, aczkolwiek występowały w tym modelu fajniejsze, aczkolwiek też prychy myślę, że mogą się podobać, osiemnastocalowe. E, wersja Avant, czyli kombi, no w Audi nazywamy kombi Avant, e, i trzeba tego się pilnować. Z tyłu oświetlenie LEDowe, standardowo tutaj płowieją te lampy środkowe, to jest wada tego modelu. Tutaj jeszcze nie wyglądają źle, <laughs> uwierzcie, że naprawdę mogą być totalnie matowe.
E, Napęd na przód w quattro dwulitrówki bardzo ciężko generalnie znaleźć. Skrzynia manualna sześciostopniowa. Także co, przechodzimy do wnętrza, nie będziemy tutaj przedłużać. To jest prezentacja auta, które po prostu wydajemy. Samochód sprowadzony na indywidualne zamówienie i warto po prostu pokazać, że takie auto w takim stanie można sprowadzić. Auto kupione od pośrednika, aczkolwiek z pewną historią, bo dwóch właścicieli od nowości, z obydwoma właścicielami przy zakupie tego samochodu, przed zakupem rozmawialiśmy. No i auto było przez nas oglądane w Szwecji fizycznie, bo baliśmy się korozji, która niestety występuje w tych modelach. Tu jest newralgiczny punkt, gdzie korozja się pojawia. Woda po prostu nie ścieka. Prawdopodobnie jest wada klapy, że woda się gromadzi w środku i w tych miejscach pojawia się korozja. W tym samochodzie tej korozji nie ma. Lakierowana była prawa strona w tym aucie. Mamy drugi, drugą powłokę lakierniczą. Przy tym kolorze jest to normalne, że była lakierowana cała strona, no bo bardzo ciężko dobrać kolor. Auto u nas przeszło zabieg czyszczenia w firmie Kerto. No bo wam powiem wam szczerze, że ze Szwecji te komisy, które czyszczą, czy tam sprzedają samochody, no to one tak nie wypielęgnują samochodu, jak tutaj zaprzyjaźniona z nami firma. I teraz ten samochód, słuchajcie, wygląda tak, jak właśnie powinien. Zobaczcie, jak wygląda podłoga. Jasny beż, przypominam, w samochodzie kombi, czyli takim rodzinnym. Jak wygląda tutaj aluminiowa ta e, maskownica. Szczerze, tutaj nic nie jest połamane, nawet ta siateczka, zobaczcie, się trzyma idealnie. E, auto w Kerto oczywiście pełny zabieg prania zrobiony. Ono nie było brudne, ale wiecie, nie było też w takim super ekstra czystym stanie. Podsufitka, słupeczki, tutaj gdzieniegdzie już jakieś zabrudzenia były, a teraz ten samochód dopiero się prezentuje. I powiem Wam szczerze, że warto zawsze wydać te przysłowiowe pięćset złotych na czyszczenie takiego samochodu, bo tyle płacimy z praniem za czyszczenie takiego auta i to jest po naszych rabatach. W firmie Kerto myślę, że jak się odezwiecie, to jest niestety troszeczkę drożej, ale to jest normalne, bo to jest naprawdę dużo pracy, dużo godzin, żeby tak samochód przygotować jak ten. Yy, tak mamy nawiewy z tyłu, taką mamy tapicerkę Alcantara plus skóra. Bardzo ważne, że jest to beż, bo w, w beżu naprawdę bardzo rzadko te samochody się trafiają i samochód jak na Audi nie nosi żadnych praktycznie śladów zużycia. Tutaj często te dekory są takie, wiecie, poszczypane. Tutaj wszystko w stanie idealnym. E, wymienialiśmy rozrząd w tym samochodzie, bo od nowości nie był wymieniany e, i był faktycznie oryginalny rozrząd. Zrobiony tutaj taki serwis startowy. Rozrząd plus e, filtry plus olej. E, rozrząd komplety, no bo minęło, słuchajcie, dziesięć lat. To jest dla mnie niezrozumiałe, tak, Szwedów, że <laughs> pomimo mi-, pominięcia dziesięciu lat e, rozrząd nie został w tym samochodzie wymieniony, no ale nie miał samochód przebiegu, taka jest odpowiedź, bo macie dziesięć lat lub sto osiemdziesiąt tysięcy. No ale co to jest za problem? To jest rzecz eksploatacyjna generalnie i lepiej chyba samemu to zrobić, niż liczyć na to, że coś było zrobione. Ja wychodzę z założenia, że powinno się po prostu takie rzeczy eksploatacyjne dla świętego spokoju robić. Tak wygląda kierownica w samochodzie z przebiegiem sto dwanaście tysięcy kilometrów. Zresztą odpalimy zaraz, bo ktoś powie, że specjalnie nie odpalamy zegarów.
E, macie dokładnie sto jedenaście tysięcy pięćdziesiąt dziewięć kilometrów, także nawet nie ma stu dwunastu tysięcy kilometrów. E, mamy tutaj w tym samochodzie o dziwo nawigację, zobaczcie, e, czyli M M I kolorowe. Nie mamy klimatronika z wyświetlaczem, tylko mamy klimatronik na pokrętła. W Szwecji tak te samochody były konfigurowane. E, do tej pory nie dowiedziałem się dokładnie, o co chodziło, ale Audi właśnie tak wychodziło. Często bez nawigacji i właśnie z taką klimatyzacją automatyczną. Jest to klimatyzacja dalej automatyczna, ale na pokrętła, tak? E, to można bez problemu zmienić na, e, jeżeli ktoś chce z wyświetlaczami, aczkolwiek nie wiem, jaki to jest sens. E, raz taką modyfikację robiliśmy i powiem szczerze, dla mnie żadna różnica. Dobra, przechodzimy, słuchajcie, do podmaskę. E, pokażę Wam dwulitróweczkę, jak wygląda tutaj po zabiegu czyszczenia. Oczywiście jest wlepka o rozrządzie. Wymieniony rozrząd, zobaczcie, e, teraz niedawno i wymieniony olej z kompletem filtrów. Tak jest mocno zabudowana A sześć pod maską. E, tutaj też na podszybiu, zobaczcie, mocno zabudowane. Wszystko plastikiem obudowane. Silnik ogólnie, który ma bardzo dobre opinie i nie ma co się dziwić, bo jest tani w utrzymaniu, e, i bardzo przyjemny, czyli ekonomiczny i naprawdę daje radę. Ten silnik daje radę, zobaczcie, Audi, jeden siłowniczek, ale jest, o ile jest przyjemniej niż w Japończykach. Jednak marka premium to marka premium. Nie no, żarty żartami, ale no nie rozumiem koreańskich samochodów i japońskich. Dobra, zobaczymy jeszcze, jak tu przedstawia się dokumentacja. Z minusów jest jeden kluczyk, jest kluczyk matka i kod do kluczyka. Drugiego kluczyka niestety gdzieś, gdzieś się ten kluczyk zagubił. Mamy, widzę tutaj do nawigacji slot. E, no i mamy, słuchajcie, książkę serwisową, którą też tutaj wpisaliśmy, co było robione. No i pokażę Wam zlecenie, tak? Bo to pewnie wszystkich ciekawi, ile taki serwis wyszedł. Serwis był robiony w zaprzyjaźnionym warsztacie w Wolcerze. Specjaliści co prawda od Volvo, ale mają też mechanika, który pracował kiedyś w Audi, w A S O, także warto korzystać z ich usług. dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt złotych, rozrząd siedemset pięćdziesiąt złotych. Wymiana rozrządu jest dosyć droga w tym silniku, chyba jest sporo pracy przy tym, no ale na pewno mniej pracy niż przy silniku trzylitrowym. No i książkę serwisową Wam pokażę. Wszystko Mekonomen widzę i tutaj rozrząd wpisany nasz. I serwis olejowy, no bo olej był wymieniany przy stu trzech tysiącach kilometrów, czyli no warto było ten olej generalnie zmienić. Mamy auto po serwisie, gotowe do eksploatacji. No i taki, generalnie takie podejście rozumiem, tak? To, to jest wszystko zrobione na zlecenie klienta i też za moją namową, że możemy to zrobić. Mógł to zrobić oczywiście też we własnym zakresie, no ale jednak powiem Wam szczerze, no dla mnie jeździć samochodem, który ma dwanaście lat, rozrząd niewymieniany, to jest jakieś zawsze ryzyko, a tak jest święty spokój, no i jakaś zawsze gwarancja na to, bo zostało to zrobione i jest to wszystko potwierdzone. E, dobra, robimy małe podsumowanie, e, ile to auto wyszło, bo pewnie wszystkich ciekawi, ile takie Audi kosztuje z małym przebiegiem. Także robimy podsumowanie. E, podwozia chyba nie mam nagranego, bo pracownik był na stacji kontroli pojazdu, jak robiliśmy, e, jak był robiony przegląd. Zresztą jak mam, to wrzucę, jak nie mam, to nie będę wrzucał.
Audi generalnie jest dosyć dobrze zabezpieczone od, od spodu. Newralgiczne punkty to są przednie sanki, które po prostu, o które trzeba zadbać, a tak naprawdę nic więcej. Dobra, robimy podsumowanie tego właśnie auta. Czas na podsumowanie, ile to auto wyszło. Wszystkich to ciekawi na pewno. Poniżej pięćdziesięciu trzech tysięcy złotych. Jeżeli chcecie auto z tak niskim przebiegiem, to tyle trzeba zapłacić. Tutaj, gdybyśmy my tego auta nie kupili, to i tak ten samochód by się po prostu bardzo szybko sprzedał. W Szwecji samochody z niskimi przebiegami są poszukiwane i momentalnie po prostu są sprzedawane. Tutaj mieliśmy jakąś obniżkę na drugi kluczyk chyba i na ten rozrząd, już nie pamiętam dokładnie. Chciałbym dokładnie sprawdzić tam konwersację z klientem, więc udało się coś tam delikatnie zrabatować przy tym samochodzie. No myślę, że bardzo ciekawa propozycja. Duże rodzinne kombi z ekonomicznym silnikiem, o dobrej kulturze pracy i generalnie dobrych opiniach, nie mającym jakichś tam większych, wiecie, takich wad. W manualnej skrzyni biegów, nie w S-Troniku, S-Tronic. Tutaj przy tym przebiegu nic by się ze S-Tronikiem nie działo, no ale zawsze manual to jest, wiecie, bardziej przewidywalna skrzynia niż automat, który może później kosztować sporo przy wymianie, aczkolwiek przy tak niskim przebiegu myślę, że S-Tronic też by był jak najbardziej polecany. No, inną rzeczą jest Multitronic, który też w tym modelu występował. Także cenę macie podaną, jeżeli jesteście zainteresowani takim właśnie egzemplarzem, chcecie auto bezwypadkowe, bez, bez, tutaj nie było bezszkodowe, bo był lakierowana prawa strona, ale to o niczym nie świadczy przy aucie używanym. Mógł być zarysowany tak naprawdę jeden element i dlatego ten element był, dlatego cała strona była lakierowana, żeby właśnie się niczym nie różnił ten lakier. Zobaczcie, jak on wygląda w pełnym słońcu. Naprawdę robi mega, mega wrażenie. To wbijajcie na stronę Blocket, na naszą stronę na w w w kropka autoimportnieporent kropka p l. Tam macie całą instrukcję, jak sprowadzić z nami samochód właśnie takich. Nie macie takiego budżetu, można poszukać auto z przebiegiem dwieście pięćdziesiąt trzysta tysięcy, na pewno będzie sporo, sporo tańsze, ale też pamiętajcie, że będzie sporo więcej rzeczy do zrobienia. Przy tym aucie robiliśmy tylko eksploatację i prace estetyczne, jak właśnie czyszczenie, dlatego wygląda tak, jak wygląda i myślę, że klient będzie zadowolony. Za chwilkę nagrywamy wyjazd tego auta, a z Wami widzimy się na kolejnej prezentacji. Tym razem chyba Kia Sportage będzie w kolejności, a potem muskularne Volvo X C dziewięćdziesiąt. Także zaczynamy dzień.